I dzień dobry, dzień dobry w piątek, 7 lutego. To dzień świstaka, czyli Patryś do przedszkola idzie. My już wyszliśmy z przedszkola, Patryś troszkę zmarznięty. Idziemy wysłać list, to aż mu łezka cieknie z zimna. Mówił, że zimno. No jest faktycznie zimno. Wyślemy list. Może tam pójdziemy do McDonalda, zaraz zobaczymy. No i list wysłany, więc przyszliśmy sobie tutaj na rybkę z frytkami. Tam jesteśmy w Blackpool Shopping Center, tam jest fryzjer, ale Patryś nie chciał. Zaparł się, że nie. No to teraz czeka go taka przejażdżka. No i tu musi zbierać punkty w kopalni. Oho, już umie, już wie, o co chodzi. Tak. Proszę, jak kosi dolary w kopalni. No tutaj jeszcze na drugiej samochodzie. Ale tutaj dwoje dzieci mogło naraz, jedno za kierownicą, a drugie tutaj. No. Też się zbiera sprawy różne. A tutaj powtórka z rozrywki, czyli z wczoraj. Patryczek znowu po kąpieli świeżo. I tu dostał takie pianinko. O. A Agnieszka coś tam jeszcze widzę ma.
A to takie.
Co to takiego?
Takie koło.
Mhm.
No. Pobaw się chwilę.
Jest nasz Janko muzykant. A tu u nas trwają postrzyżyny. Agnieszka maszynkę pożyczyła od koleżanki, bo ja to mam taką, że
Gilu, gilu robi? Mhm.
na łyso bardzo chętnie, ale tak z cieniowaniem to nie bardzo.
Mhm.
Bo wcześniej było strzyżenie nożyczkami, ale nie wszystko poszło dobrze. <laughs>
No bo Patryś się ruszył.
Tak, no Patrysia zbalaj, no. Poprzednim razem Agnieszka bardzo ładnie, a tym razem gdzieś coś jej się coś nie poszło nie tak, no.
Ale coś nie wyszło.
Znaczy nożyczkami dobrze szło, tylko sięgnęła po maszynkę, a to nie taka maszynka, no i gdzieś tam,
Nożyczki się Nie no, właśnie nożyczkami mi grzywka się za dużo obcięła, bo Patrynio oglądał bajkę i ruszył główką, tak?
no.
Wycieniujemy tu boki, no.
Także teraz Agnieszka pożyczyła maszynkę, już taką półprofesjonalną praktycznie i ten,
Musimy go trochę doprowadzić do ładu. Tak, Patrysiu?
no. I jest tutaj nasze strzyżenie owiec.
Chcesz mieć długie włosy czy krótkie? Krótkie. Całkiem krótkie?
Takie jak tata?
Mhm. Takie jak... Zobacz, jak mało włosów.
Tak?
Tu damy?